Moi drodzy, już ponad rok temu odbyły się Mistrzostwa Polski w Sztokholmie, które miałem przyjemność komentować wraz z Zio. Jak zapewne pamiętacie, ową imprezę wygrał Swangambit, robiąc kapitalny comeback z wyniku 0-2 na 3-2 i dzięki temu był jedynym Polakiem, który pojechał na Mistrzostwa Świata. Z tego też względu już po dłuższym czasie postanowiliśmy wraz z mistrzem Polski GeoGuessera rozpocząć serię, w której będziemy walczyli o top 1 świata w Team Duelach. Także witam Ciebie serdecznie, Gambicie, po raz kolejny na moim kanale.
Siemka, siemka Mex, siema widzowie.
Tak jest, moi drodzy, jak już wam wcześniej wytłumaczyłem, zaczynamy taką oto serię. I nie mam pojęcia, czy jesteście w ogóle zainteresowani, żeby ta seria była cały czas, na przykład co tydzień na kanale. Dlatego widzowie, pokażcie moc i zostawcie z 2000 łapek w górę, żebym wiedział, że jest po co nagrywać. A i kolejny odcinek będzie na kanale Swangambita bodajże za około 2 dni. I jak widzicie, mamy zaznaczone wszystkie tryby Moving, No Move, NMPZ, także miękkiej gry Gambicie nie będzie.
Nie będzie, nie będzie. No zobaczę, jestem ciekawy movingu, ale wydaje mi się, że we dwójkę będzie lepiej niż sam. Ja samemu.
Mamy fajną nazwę drużyny, moi drodzy widzowie, aczkolwiek nie możemy jej ustawić, ponieważ musimy wygrać co najmniej 10 dueli, także zostawiamy to wam w komentarzu. Napiszcie być może jakąś swoją propozycję, więc jeszcze pomyślę nad zmianą.
Tak jest. Dobra, to zaczynamy?
Tak jest. Lecimy. Pierwsi przeciwnicy, tryb gry No Move, Cyru, Oliverinho, czy są znani na scenie pro? <laughs>
Raczej nie są znani, ale teraz ludzie, wiesz,
Dużo grają. Ty, jakie Chile dziwne, nie?
dużo grają, są dobrzy.
Czy na NMPZ moją pierwszą myślą nie byłaby Rosja tutaj? <laughs> Dobra.
Ej, faktycznie, faktycznie dziwne. Ja w ogóle myślałem, że to jest Peru na początku.
Okej. Mamy w ogóle wodę na zachód. No to to jest raczej normalne, aczkolwiek ona jest dość blisko.
Woda.
Więc jesteśmy już centralnie przy koście.
Tak, no na pewno północ jakaś.
Mhm.
Zastanawiam się, jak bardzo. Ja w ogóle na początku patrzyłem tak na max północ, szczerze mówiąc.
Mhm. Aż... Ojej, ty, ja myślałem, że ty mówisz, że do Santiago. <laughs> Ale może masz rację.
Nie, nie, no z taką piaszczystą górą to powinno być.
Mhm.
No myślę, że Copiapo i wyżej.
Okej.
Bo północ to wybrzeże na północy jest płaskie i to mi dlatego pasuje. Nie wiem, ja tu kliknę sobie północ.
Mhm. Kliknij, kliknij.
Taką maksymalną.
Dobra, ja gdzieś niżej.
Może trochę niż. No.
Myślisz, że jeszcze niżej? A o, jaki gest Gambita!
A. <laughs> Okej. No dobra.
<laughs> Luźny 5K.
No to pierwsza runda <laughs> łatwa.
No dobra, no to to się nazywa rozpocząć ten odcinek. Nie dało się piękniej. A czy da się w Tajlandii?
No nie dało się.
Południe Tajlandii? Myślisz tutaj, bo są palmy kokosowe, ale są też góry.
Są palmy. Ja bym dał środek, ale no możemy hedżować.
Czekaj, to nie jest strip car. Nie, nie, to jest coś dziwnego, to jest białe.
Jakiś dziwny.
Okej.
Możemy hedge'ować.
Ja bym dał środek, bo nie ma aż tak dużo palm, nie ma żadnych, nie wiem, plantacji drzew kauczukowych.
Mhm.
Więc dałbym tak jak tutaj. I możesz, jak chcesz, możesz iść południe.
Może gdzieś tu bardziej. To jest troszkę takie górzyste, lekko blisko niby Phuket, ale Nie, też nie dam sobie głowy uciąć, że to jest południe, bardziej hedge'ujemy.
Spoko, spoko.
Okej, to było nie aż tak nisko.
Dobra. No mamy Kirgistan, tak, i mamy jezioro na północ.
Kirgistan oczywiście. Mhm.
No to co, no najprostsza runda w GeoGuessrze chyba. Kirgistan z jeziorem, tylko trzeba jakiś kąt znaleźć.
Tak jest. Tu mi w sumie trochę siedzi, tylko... No.
Ten siedzi tak trochę. No, coś takiego, to będzie coś takiego.
Tylko że ja tam nie mam na południe jakby... Chyba że jeszcze tu. Nice. Brawo, Gambicie. Kolejne 5K.
Okej, nice.
Ty, trzecia runda, 2 razy 5K. Nice. Tutaj w ogóle jego kolega poszedł fatalnie.
No lepszego początku. No, jednego lepszego początku serii Road to Rank 1 nie mogło być chyba.
No chyba tak, masz rację. No dobra, teraz jest losowa Europa, więc to jest z reguły takie...
Okej, jest auto jakieś dziwne, w ogóle nie jest chyba niebieskie.
Mamy kopię...
Copyright 2.19.
Ja tu pomyślałem o Czechach dziwnych może?
No, Czechy mają sens. Jeszcze tak patrzę na rejestrację. Co może być 2.19 w Europie?
Mhm.
Może być Francja na przykład. Ale
Może być, ale to nie wygląda szczerze francusko. Chociaż...
no.
Zobacz sobie na E ten blok, on tak kurde biednie wygląda, nie?
Widzę, widzę. Patrzę na niego i też widzę, tam jest słup z taką lampą krótką. Ona by była charakterystyczna bardziej właśnie Czechy. Nie wiem, szczerze to jak powiedziałeś Czechy, to nie wiem, co innego ma sens.
Właśnie ja myślę jeszcze coś innego oprócz Czech. Może Słowacja jakaś dziwna, nie? Ale chyba nie.
Słowacja też nie może być z copyrightem, wiesz?
A no tak. No tak.
Nie wiem, słupy w ogóle też pasują na Czechy. Dobra, idziemy z Czechy.
Dobra, to ja kliknę, że jesteśmy na przedmieściach jakiejś Pragi.
Dobra.
A ty może coś innego wykminisz.
Jest bardzo płasko.
Mhm.
To jest dla mnie podejrzane trochę, więc kliknę taki region, gdzie jest tak totalnie płasko. Nie wiem, czy to jest gotowanie.
Dobra, spróbuj.
Zobaczmy. Zobaczmy, co oni pójdą w ogóle.
Wow!
A i widzisz, była Francja, czyli trzeba było.
Jestem zaskoczony.
Wyglądało, no ten blok wyglądał biednie.
No dobrze. Mamy Rosję, Gen 4, zimowy coverage.
Dobra, no tutaj. No ja instasenduję na tym Saratow.
Saratow. Mhm.
I szczerze, możesz pójść ze mną po prostu bardziej na, nie wiem, gdzieś tu?
Dobra.
Tak mi się wydaje, że to powinien być optymalny gest na tę rundę.
A, troszeczkę na zachód. No ale jego ziomek w Jekaterinburgu, no nie no.
Trochę mają jak na razie jeden gest dobry, a drugi jakiś odklejony. Już kolejna runda.
Tak jest.
Okej.
NASA. No Holandia, tak?
No są żółte blachy.
Jest NL na aucie. Tylko myślę, jakie miasto.
A, jest Mi się wydaje, że to będzie Coastal.
Mhm. Giwendel może być nazwą miasta. Przepraszam za moją fatalną wymowę, widzowie.
Okej. Ja myślałem, nie wiem, gdzieś Rotterdam.
Dobrze, popatrzę, jeszcze tutaj patrzę, czy coś znajdę. Może to jest w ogóle wyspa jakaś. No, nie, Ameland to nie będzie. Dobrze, ja tu wyśrodkuję. Nie wiem, gdzieś tu kliknę.
Dobra.
A nice. Po prostu Rotterdam. Okay. Kolejna runda i znowu Rosja, a na generacji czwartej. A to już nie jest taka dobra runda dla nas.
Ja pierwsze co to pomyślałem po prostu północ.
Mhm.
Czyli Komi Archangielsk.
Tak jest. Ma to dużo sensu na pewno. Bo jest tak też trochę biednie.
Architektura pasuje. Zawsze jest opcją jakiś, nie wiem, dziwny Tomsk.
Mhm.
Nie?
Myślisz, że co, hedżujemy czy co? Nie wiem.
Możemy spróbować. Możesz dać Komi.
Dobra.
Wygląda północno.
Nice. Po prostu Archangelsk.
Po prostu Archangielsk.
No nie musieliśmy jeszcze ryzykować teoretycznie.
Troszkę bliżej. Mhm.
To jest Peru?
Wygląda najbardziej jak Peru. Boję się ewentualnie jednej drogi w Boliwii przy...
Zobacz, są takie podpórki na dachu. To bardzo w północnym Peru charakterystyczne.
Okej, dobra, to idź jakąś, co, Kachamarkę pewnie.
Mhm. Właśnie bym tak szedł.
Tak, no. A ja idę niżej.
Dobra. Tak jest. Te podpórki na dachach są mega charakterystyczne dla północnego Peru.
Okej. Okej, to nie znałem tej mety, szczerze.
O, widzisz.
Przyda się, bo Peru jest...
Mm.
Wiadomo jakie jest.
Tak jest.
W ogóle drugi był w Pucallpie, tak tylko...
No, trochę banable guess.
Nie, no to będzie Rosja albo Ukraina.
Tak. Bo <laughs> już wiecie, chwilę dostałem. Ale widziałem takie podobne coverage.
Oko. To będzie Rosja albo Ukraina. Trochę mnie martwi, że nie ma... Jest taki glitch z tym blurem auta, który jest dużo częściej na Ukrainie, ale sama
Okej. A wygląda bardziej rosyjsko, <laughs> szczerze.
runda wygląda bardziej rosyjsko na pewno.
Gdzie to na Ukrainie mogłoby być?
Nie wiem, jeśli byśmy dali Ukrainę, to pewnie Kijów, nie?
A ja nie, ja chyba i tak Moskwę bym dał. No nie wiem, co myślisz o tym. Czy coś innego.
Nie no, nie wiem. Kurczę, no wygląda rosyjsko.
Nie wiem, Gambicie. Tu mam problem.
Idź Moskwę, ja idę Rosję też.
Dobra. Please. Okej.
Sprawdźmy, co oni dadzą.
Jeden dał to Ukrainę.
A i niż...
Czekora.
Jeden dał, no.
Ajajaj.
Dobra, jaki jest copyright? 2-2.
2-2. Nie, to dla mnie instant wygląda jak Belgia-Dania. Ale Belgia z autem, jest to w ogóle możliwe?
A może Holandia po prostu?
Albo Holandia, o! Też ma dużo sensu. Są te podobne tereny. Nene ten taki też bus stop trochę holenderski, ale to...
Myślę, że to jest w ogóle Double Sand Holandia. Tak trochę bez sensu kliknąłem pod hedge'a, bo niby nie wiem.
Tak, okej. Gdzie dać? Wyżej, niżej myślisz tutaj?
No, może wyżej. Są jakieś coastal drzewa.
Oby nie jeszcze ta Dania. Nice. No kurde, oni hedżują i ciągle są w miarę blisko.
No.
Denerwuje mnie to.
Nie też.
Ale jeden poszedł w Danię, no w miarę logiczny guess.
Spokojnie. Japonia. Mamy taki poltop. Taki poltop jest na pewno w Tokio. Na pewno w Kanto.
Okej. No to ja dam pod Tokio i tak, a ty?
A drugi. Tak, a ja daję Kansai, tam też jest taki poltop.
Okej.
Powinniśmy raczej pokryć tymi guessami.
Szczerze myślę, że oni też zrobią podobnego hedge'a.
Tak, no pewnie tak.
Na takiej rundzie.
Pewnie tak.
Nice. Ale patrz, we dwójkę dali Kansai.
Tak, no. W Tokio on jest podobny, ale się czymś różni, ale nigdy nie wiem czym.
Okej. <laughs> Dominikana?
Dominikana.
Dobra. Ja se kliknę Santo Domingo.
To jest.
Czy myślisz, że...
To będzie chyba. W sensie to będzie chyba Santiago, ale bez sensu ryzykować.
Dobra. Można i tak, wiesz, dać we dwa GS-y, bo...
Tak. Powinno być Santiago, bo są góry na północ, widać za tą.
A, okej. Nice. Rosja. Bez widocznego auta.
Dla mnie to jest wschód.
Ja pomyślałem tu Omsk-Tomsk.
Szczerze.
Czy to jest głupi gest? Nie ma niby czerwonego auta, ale...
Tak, i idź. Idź Tomsk.
Okej. Oby to nie była jakaś dziwna północ jeszcze.
Ja idę północ Omska.
W sensie, wiesz, znowu Archangelsk, ale chyba nie.
Nie sądzę. Nie sądzę. Jest bardzo dużo brzus.
Dobrze. O, tu Kazachstan prawie.
Okej, to mega dziwna runda, że tak południowo. Okej, no przynajmniej teraz mieli guessy, które mają sens. To północ Omska, to szanuję.
Tak, no teraz były to bardzo mądre gesy, no ale mamy znowu taką rundę.
O.
Coś pokroju Tajlandii, Indonezji, Filipin, czy jeszcze coś innego?
Nie, to wiesz co, to jest chyba tutaj.
Okej, okej, gotuj.
Gotuję. I szczerze idziesz tu.
Dobra, no to zróbmy to. Gambit Call, moi drodzy. Zróbmy Gambit Calla.
Tu jest gotowy. Mam nadzieję.
To nie jest odklejony guess.
O!
Dobra, nice. Nice.
Let's go, Gambit. Kolosalny gest, nice, stary.
Nice, nice. Wiesz co, był...
Wow.
Jak sobie odpalisz tę rundę, był brake light widoczny.
Mhm. Okej. Był.
Bardzo często w takim suchym coverage'em w tym regionie Luzonu.
Wow. No teraz mnie zaskoczyłeś. <laughs>
No mów. Rzadko mówię te słowa, ale chciałbym dostać moving przynajmniej jeden.
No, powiem ci tak, movingi są naprawdę zabawnym trybem.
Mhm.
Także zobaczmy sobie tutaj panów, mamy rundę w Ganie, są Dance Foresty, pozdro dla Dadzia, który może będzie oglądał i wie, o co chodzi. Dobra,
Okej. Nie wiem.
ja trochę tu pomyślałem o tej drodze, którejś z tych.
Tak, ja też pomyślałem o tej drodze. Możesz kliknąć po prostu tą N2 gdzieś.
Mhm. Jeszcze tylko zobacz.
Czy coś takiego. A ja kliknę, nie wiem, losowe Kumasi.
Dobra. Okej, wyżej. Tu w ogóle. To miało sens.
Mhm.
No dobra. Dobra, mamy kolejną <laughs> rundę w Europie. Chociaż chwila. Ten domek taki trochę czerwony, chociaż teraz im dłużej... A nie, są, przepraszam, bolardy. Na NW.
Są bolardy moim zdaniem estońskie.
Z Litwy? A, okej. Ty, to jest może ta wyspa nawet. Co ty na to? Nie, czy też przesadzam.
Nie, no możesz dać wyspę. Spoko.
Rzeczywiście masz rację, to bolardy, no.
Natomiast są, chyba widać, że są okrągłe. Więc powinny być estońskie.
Okej.
Z tym krajobrazem.
O! Jest wyspa, nie ta, ale jest.
A! Nice, nice.
Północna.
No na tej mapie się chyba opłaca dawać jakieś poddymione gesy, nie? Na wariedzie.
No, na Wariat ma dużo takich lokacji dziwnych. To jest...
Okej.
To nie jest Kaliningrad, nie?
Czy to jest red... Nie, ale czy to jest red card, czy...
A, ty, czekaj, bo ja myślałem, że to jest Breaklight. I to jest jakaś albo Kaliningrad, albo blisko Ukrainy, a w takim razie...
Wiesz co, nie wiem, ten pavement mi się trochę kojarzy z Ukrainą Polską.
No.
O, powiedzieć.
Powiem ci, że to nawet wygląda zachodnia Ukraina trochę.
No i możesz dać Rosję, ja dam przy Lwowie, bo wydaje mi się, że jak Ukraina, to powinno być tutaj.
Okej. Dobrze. Podoba mi się twój gest.
A ty możesz...
Ja dam dziś bliżej chyba Ukrainy, nie? I tak.
Spoko, spoko.
Ale to taki, widzowie, luźny gest. Oby to nie był ten Kaliningrad, ale wątpię.
Nie sądzę, bo jest lato.
Okej. Nice. Oni w ogóle w Polskę poszli. Ciekawe.
A. Ciekawe.
Zagramy sobie rundę na...
Nie no, szczerze, ja pomyślałem w pierwszej chwili o Hiszpanii, ale może jestem odklejony totalnie.
Wow. Okej. Ty, a może to są Kanary? Ale to luźna myśl. Ale Hiszpania chyba ma najwięcej sensu, bo ja nawet nie jest takim krajobrazem, co jeszcze mogło być innego. No nie, no bo Rosja to nie, absolutnie już nie, jak tak dłużej patrzę.
Bardzo super. Nie no, w sensie, jeśli by było totalnie płasko, to jakiś Astrachań by wchodził w grę, ale nie jest.
Mhm. W ogóle na WNW nie wiem, czy tam nie są te wiatraki. Ciekawe.
Są wiatraki, dlatego chcę dać coś coastal.
No, znaczy Coastal to jest na pewno.
Gdzieś myślałem właśnie jakieś Elche, Murcja. Możesz iść ze mną Hiszpanię. Jak się pomylimy, to będziemy odrabiać.
Może gdzieś bliżej Almerii pójdę?
Spoko.
A północ. Jeden poszedł z nich w Kanary, drugi w Grecję. Okej.
Okej.
Ale taka losowa północ.
To jest chyba, poczekaj. Tu?
Dobra. Chile. A jeszcze, moja pierwsza myśl to była Argentyna, ale chyba nie, co, nie wiem.
Możesz dać, bo jeśli to jest Chile, to mam, nie wiem, z 20 km pewnie.
Dobra. Ale nie, niżej, wyżej? Nie, Nekan ma inne te.
Możesz iść tu, możesz iść tu.
Wow, nice, Gambit, ale guess.
No nice. GG.
Gambit, jaki guess, nice.
Jest forma.
GG, jest forma, plus 16 elo. Dobra, no to co, lecimy dalej chyba, nie?
No lecimy dalej, no musimy lecieć dalej.
Jak jest taka forma. Znowu na nich, znowu no move. Może po prostu na następny duel wyłączymy no move'y?
Spoko.
Żebyśmy mieli okazję coś innego spróbować. Dobra, znowu są oni, mamy tutaj oczywiście Szwecję.
Mamy Szwecję. No to jest jakaś darmowa droga, ale która dokładnie? No to będzie któraś z tych. Tylko nie wiem, czy może być ta. Może być jeszcze jest taka.
Tu nie ma takiego zakrętu.
No tak, tak.
O, tu jest niby.
Jeszcze jest gdzieś taka biała, której się nie da znaleźć i tak wygląda. Boję się, że to może być ta biała, no ale powinniśmy być w miarę blisko.
No nie, to jest lotnisko, <laughs> dobra, to nie ta, ale nie wiem.
Okej.
Nice. Ładnie, ty prawie kolejne 5K. Nice, Gambit.
O kurde.
<laughs> Liban.
Dobra. O!
Ciekawe, ty myślisz, że...
Liban.
A, dobra, znam. Myślałem, że wiesz, że zaskoczymy.
Chyba znak.
O kurde, kliknęliśmy idealnie w to.
Tak, tak.
A, walić to. Ale szczerze nie wiedziałbym nawet, co kliknąć tutaj więcej.
Kliknęliśmy tak samo, ale ja też nie, ja też nie. Nie wiem, ile dostałem Liban razy w życiu, może z 10?
No, to jest bardzo rzadki kraj, widzowie. Mało osób nawet może wiedzieć, że to ma coverage. Ze słabszych graczy to na pewno.
Tak.
O, widzisz.
Mhm.
Downtown Syria. No dobra. Dobra, zacznę sobie... O, Swaziland chyba, nie? Po prostu.
A nie Gaborone?
Albo Gaborone, tak, dobra, masz rację, masz rację. Za szybko tutaj.
Chyba ewentualnie RPA w Gen 3.
Holpan.
Dziwne.
To RPA to byłoby gdzieś blisko Pretorii, moim zdaniem.
No, no, no.
Nawet wyżej tutaj może.
Ale powinno być ok.
A, patrz.
O kurde.
Jednak to było RPA. RPA bardzo rzadko jest, widzowie, na generacji trzeciej. Bardzo.
Tak, to była prawdopodobnie po prostu, wiesz, ręcznie wybrana lokacja ze zmienioną generacją, nie?
Pewnie tak.
Uuu.
To jest... Chciałem powiedzieć Australia. To nie jest Australia. To jest...
Nie, a to nie jest północ Kolumbii?
O kurde, możesz gotować.
To ma sens. Są bardzo ostre zakończenia płotków, no.
Płotki, tak. Płotki są kolumbijskie.
Nie wiem, razem w to idziemy, czy...
Idziemy razem, no.
Bo ja nawet nie wiem, co mogę innego dać. Nie wiem, dam gdzieś tu.
Idziemy razem.
A, niżej, okej, nice. Kolejna runda, Europa. To są Węgry.
To są Węgry po prostu, tak jest.
Tak, ja kliknę, gdyby może oni nie wiedzieli, ale wątpię.
Mhm.
Jest długi znak, nie, wszystko, są nawet bolardy na W. Też takie typowo węgierskie, język węgierski.
Tak. Gdzie by teraz zregiongesować? Może tak zregiongesuję przy Serbii. Płasko.
Okej. Zachód blisko Austrii, no raczej nikt zbytnio Węgier nie region gesuje, więc to nie jest takie oczywiste.
Aha. No nie. Niektóre tam można coverage'ami regiongesować, nie? Jak jest jakiś tam 2-3 copyright jesień, ale nie znam tego.
Mhm.
To jest chyba Follow Cars Lagos po prostu powinien być.
Mhm. Dobra, ja może dam po prostu jakiś Benin City na wszelki wypadek, czy nie? Myślisz, w ogóle nie ma sensu.
Możesz komitować obok mnie.
Okej. To może dam lekki, o.
Raczej. No, no, no.
Taki region.
Ta srebrna Toyota jest chyba tylko z Lagos.
Okej. O. Co?
Mhm.
W sensie to był Benin w sumie.
Tak.
<laughs> Ale i gesy mnie tutaj zaskoczyły bardziej niż ten.
Mnie też.
Ghana jeden, no dobra. Uuu.
Okej,
To właśnie dziś zdziwiła mnie antena, bo to jest albo Meksyk, Kolumbia, Brazylia, tak? I Ekwador, ale... To jest Chiki Ekwador jakiś?
co to jest?
Bardzo Chiki?
W sensie moja pierwsza myśl to była Chiki Loja, czyli południe Ekwadoru.
Mhm. No tak. To jest bardzo dobra myśl.
Nie?
Ale chyba tutaj nie ma co komitować tego, szczerze.
No nie no, słońce jest ewidentnie na północ, czyli moim zdaniem druga opcja to jest chyba Brazylia, nie?
Mhm. Brazylia, nie? Mhm.
Brazylia.
Ale gdzie tutaj Brazylię? Suchą jakoś Saharę, myślisz?
Nie, jeśli to jest Brazylia, to nie wiem, może jakiś Minas.
Okej, dobra, to dam minus.
Myślę. Ale bardziej mi się podoba Ekwador, Chiki.
No, Ekwador tak, to też byłaby moja pierwsza myśl. Nice! Mamy to.
Nice, nice, nice.
Bardzo ładnie. Tak. A to prawie Peru było, no dlatego to taki sens miało.
Mhm.
Nice. Dobra gra. Powiem ci, że chyba zagrałbym ten moving. Co ty na to, Gambicie?
Dobra. A zostawiamy NPZ?
Spróbujmy.
Zostawiamy NPZ, czy?
Dawaj sam moving, bo myślę, że NPZ nam wybierze, jak mam być szczery.
Dobra.
A moving możemy sobie z jeden pyknąć. Mamy, moi drodzy, przeciwników. Moving Enjoyer. No zobaczymy, czy chłopaki są rzeczywiście Mewing Enjoyer, jak to się... Ja jadę w S, dobra? A to jest w ogóle Bhutan.
No tak, to możesz zinstasendować, a spróbuję. Okej, oni Mamy rzekę w ogóle, no to może jakiś line-up by się przydał z rzeką.
Tak, dobra, oni.
Która droga Rzekę.
Ta ma na pewno, co ja mam.
Tu jest jakaś... Okej.
Tak, tu nie widzę nic.
Tu jest jakaś rzeka.
A tu jest też nice. Dobra.
Dobra. Aha, mamy Wietnam.
Uuu. Ja mam tu dużo informacji, ale powiem ci, nie wiem, które są przydatne.
Nie, no ja też mam dużo informacji. Jesteśmy Tonbak, Krem, Ksadak, Huyendak, Hak, Kontum.
Tak, Ksadakuj też to widzę. Ksadakuj, więc to jest pewnie... Ale gdzie tu tego szukać? Jezus Maria, widzę szczerze, jeszcze w ogóle nie patrzyłem na Wietnam.
Ja też nie.
Ja nawet nie mam pojęcia, chłopie, co tu <laughs> robić.
Wygląda mi północno, bo wygląda jak północ Tajlandii.
Mhm. Okej.
Taka jest moje myślenie.
Ja tu w ogóle nic nie wiem, stary. Gdzie tu klikać? Nie mam pojęcia.
Okej.
Dobra, dam niżej po prostu może, czy nie?
Nie wiem, ja region...
Nie wiem.
Dobra.
O, widzisz. Dobra, opłacało się dać niżej.
A.
<laughs>
Opłacało się dać niżej, zdecydowanie.
Coś tam chłopaki znaleźli, ale... No nie, Wietnam to jeszcze nie moja bajka, żeby tu coś ruszać. Lecimy. Ja jadę... Aha, to jest Bangladesz. Dobra, jadę w tył. Ale to kolejny kraj... <laughs> Ja nie wiem, czy ja tu coś przeczytam wartego.
No... Ja nie.
Ja też.
Może by...
<laughs> Nie.
Ale poczekaj.
Dobra.
Bardzo.
Nie wiem, ja kliknę blisko chyba w środka i tyle.
Możesz pójść tu, gdzie ja jestem teraz.
Dobra.
To schedżujemy tak, żeby z copyrightem miało sens. A, okej, no dobra, to jednak. To jest ten problem, no że byłbyś bliżej.
Mhm.
Teoretycznie. No.
Bez różnicy. Tu trzeba jakiś normalny kraj. Dobra, jadę w...
Tak.
A tu mamy info jeszcze. Jadę w tył. Imborro. Imaroro to jest nazwa miejscowości. I mamy w ogóle te tejpy.
Imaroro.
Ja tu szybko już zerknę, czy widzę jakieś Imaroro.
Okej. Na tej mapie powinno być w ogóle jakieś dobre info dość blisko, taki jest chyba zamysł.
Mhm.
No jest Emaroro, Emaroro ewidentnie, Township Emaroro.
Tak jest. No jesteśmy w tym mieście, ale gdzie ono się znajduje, to już nie jest tak oczywiste dla nas, widzowie. No tutaj, <laughs> widzowie, to jest właśnie to, co uwielbiamy w movingu, czyli szukanie info, ale tu naprawdę nic nie ma.
Nie wiem.
Dobra, klikamy chyba, bo już mnie...
Ja klikam tam, gdzie się mniej więcej zgadza kąt. Jeszcze będę szukał, ale nie ma nic.
Może to jest serio to Imsohoro, tylko jakaś nazwa. Nie, nice. Gdzie to jest? Aha.
Aha. A no dobra.
Nie ma tego na... O jest.
No jest, jak się zoomuje, to jest Imaroro Town Center, no ale...
Dobra, nieistotne. To ja jadę w NW.
Okej.
Kurde, weź może za cyrylicę.
Okay. Poczekaj, ale to nie jest mur, to jest Murmańsk.
Mam 108 km do jakiejś miejscowości, która zaczyna się na Kaz. O tu, to mam do tego, Kandalaszka.
Czekaj.
O, do tego mam 100 km. Do tej miejscowości. Czekaj.
Ale to ona jest na... Aha. To wiesz co? Nie, to kliknij tu może.
Gdzie?
Że tu?
Dobra.
Tu? Tu, tu? Czy się troluje?
Nice. Nice, nice.
A, dobra, nice.
Good. Dobra, i trzeba się w końcu tej cyrylicy <laughs> nauczyć.
Ale drugi kliknął banable, może nie są tacy dobrzy. Dobra, jadę w tył, na NW.
No, to kliknął pan. Dobra.
Szybko strzela, to są co Holandia? Nie, Belgia.
Belgia, Belgia.
No tu chyba nic nie znajdziemy.
Kliknąłem.
Chłopaki nie chcą dać nam się czasu pobawić, to ja kliknę gdzieś tu, bardziej na wschód.
Dobra.
Zobaczmy, kto będzie miał farta. O!
Mhm.
Spuszowali nas, dając zły kraj. To jest ciekawe.
No to nie są prawdziwymi movingowcami.
Prawdziwe, no. Ale powiem ci, że w pierwszej chwili trochę wyglądało jak Holandia, co zresztą też się pomyliłem.
Nie no, tak, wyglądało o Boże.
Dobra, jadę w tył. Spróbuję coś znaleźć. Jest język... Czenaj mam napisane. Nie, przepraszam, jak? Czenal. To jest to samo?
A to nie jest ten język z...
Nie, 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 to nie jest to.
Kurna no. O, o.
Czenal. Jezu, dlaczego nie wiem, co to jest Czenal? Przecież Czenal jest duży, ja o tym słyszałem. Czemu to jest w ogóle specyficzny język?
Czekaj, a to jest... Nie, to jest Chennai. Czekaj, gdzie jest Chennai? Zapomniałem, gdzie jest Chennai.
Ja mam Chennai. To jest to? Dobra, okej.
A tak, to jest to, no.
Dobra, bo już się bałem, że jeszcze, wiesz, coś odwalam. Dobra.
To jest mój największy problem na movingu, że widzę dużą miejscowość, jeden z problemów, że widzę dużą miejscowość i totalnie zapominam, nie?
Mhm.
Gdzie ona jest.
Okej, dobra, szukamy. To jest Chile, nie? Chyba.
Tak. Nie wiem, jak gdzieś pojechałem.
Tutaj są takie znaki bardzo...
Mam napisane cap.pastene 10.
Okej. Lumaco.
Czyli jakaś miejscowość.
Lumaco mam nazwę miejscowości. To jest na pewno. Lumaco.
Okej. Masz cap pastene?
Kapasteny, nie. Linki już by tutaj 5K na pewno skleił dawno. O, mam ten piękny znak, już ci go czytam.
No ale nie.
Ten duży. Jest tak.
Okej.
Comuna de Lumacao. Regional this, ten.
Aha.
Municipal de Lumaco znowu jest napisane. Ale nie ma tych, bo jest ten, wiesz, fioletowy znak.
Jest Lumako, jest Lumako.
Masz to?
Mam, tak.
Nice, to jest to, dobra. Czy jesteśmy gdzieś tu?
Też kliknąć, ja spróbuję, nie wiem, 5 zrobić.
Dobra. A chyba, nie wiem, czy ja nie kliknąłem dobrze.
To jest
Nie, nie, nie kliknąłem. A ty gdzieś masz tutaj tak jakby...
Carlos Condei.
Carlos.
Tu jest Carlos Condei i co? I jaka jest druga? A, nie widzę. Ta?
Nice. Brawo.
Dobra.
Dobra, bo to jest 200. Bardzo ładny gest.
Okej, oni znaleźli Lumako, które miało dosłownie jedną drogę.
Dobra, czekaj, bo oni gesują, musimy ten... Co to jest Ekwador?
To jest Ekwador, tak.
Dobra.
Raczej bardziej zachodni. Nie wiem. Nie wiem, gdzieś tu kliknę.
Dobra. Kliknę może troszkę niżej na wszelki wypadek.
Mhm.
Okej. Dobra, chłopaki chyba już wyczuli i będą szybko strzelać, więc musimy być ogarnięci teraz.
Tak, no.
Full focus, widzowie. Lecimy, o kurde. Jest tu znak, od razu widzę jakiś, już czytam. Jest tak, Whirlpool Lake 3 km. To jest Kanada? Kanada. Są bardzo niskie drzewa.
Tak, tak. Ja klikam Sask.
Dobra, a ja co myślisz? O Jezu.
Albertę, Albertę, Albertę.
Nice. A byłem w Manitobie, ale zmieniłem, ale to dobrze.
Tak, to będzie Sarawak.
Tak. W sumie przy odrobinie szczęścia.
Idź przy Kuchingu.
Dobra.
Przy Kuchingu to ja pójdę. Taki jakiś dziwne tutaj. Zawsze może być. Bo jest mocno górzyście jak na Sarawak, no to.
Uuu, Gambit.
No właśnie.
Co to jest za gest?
No właśnie.
<laughs> Niesamowity gest od Gambita, moi drodzy. Piękne duele.
GG. GG.
GG.
No odcinek idealny.
Odcinek idealny, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, wbijajcie do Swangambita, bo tam będzie druga część już na dniach. I co, moi drodzy? Dziękuję ci pięknie, Gambicie, za ten odcinek.
Dziękuję bardzo.
I słyszymy się na dniach, pewnie jeszcze będzie znowu kolejna część, ale wbijajcie do Gambita, nara!